Cześć, ja jestem Michał i chciałbym zapowiedzieć wam nową serię, która będzie polegała na tym, że będę grał z kolegą na serwerze PvP. Serie będą przez cały weekend. Piątek, sobotę i w niedzielę, po 3 odcinki dziennie. Będę tą serię prowadził z moim kolegą. I obiecuję, że na drugi odcinek postaram się mieć już kamerkę. Serwer już wam pokazuję. Od razu IP podam. W opisie też będzie IP, także nie martwcie się. No i sprzęt. Jaki ja mam sprzęt do nagrywania? Także mam Frapsa, co najśmieszniejsze laptopa, na którym mam 120 FPS-ów dokładnie. I mam też drugi monitor. Mam dwa monitory, ponieważ tak jest łatwiej. Każdy, kto nagrywa film na YouTube, ma dwa monitory. To jest takie łatwe, że na jednym monitorze masz te wszystkie programy do nagrywania, a na drugim sobie normalnie grasz. Także kolejny odcinek właśnie będzie z moim kolegą i na pewno będzie kamerka. I właśnie ten następny odcinek na pewno też będzie w piątek o godzinie około tam 19 już wstawiony. Także zapraszam Was w piątek, trzymajcie się, cześć!